Jest czwartek, 10 grudnia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, czas na losowania. Od dzisiaj w punktach Lotto znajdą Państwo nową zdrapkę na dobry rok, w której do zdobycia są dwie główne wygrane po 500 tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych niższych stopni, na przykład 6 wygranych po 10 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 24 miliony złotych. Więcej informacji o zdrapce można znaleźć na stronie www.lotto.pl. Przypominam też, że trwa loteria świąteczna. Po jej szczegóły zapraszam Państwa na stronę www.loteriaświąteczna.pl. Do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi oraz Multi Multi Plus przy typowaniu 6 liczb będą dwa razy większe w tej samej cenie zakładu. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby: 62, 14, 25, 24, 17, 55, 12, 40, 1, 76, 9, 63, 32, 66, 57, 79, 33, 49, 65, 72. Liczba 72 jest plusem. Wygrane w mini lotto trafiają się prawie codziennie i często są to wygrane o wartości nawet kilkuset tysięcy złotych. Na przykład pierwsza w tym miesiącu piątka, jaka padła w mini lotto, była warta prawie 366 tysięcy złotych. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 36, 1, 13, 11, 27. Żeby zdobyć ćwierć miliona złotych w kaskadzie, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na losie. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 12, 5, 7, 17, 20, 13, 15, 23, 19, 16, 11, 3. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, to zawsze można zagrać o 2 miliony złotych w Superszansie. Wystarczy tylko aktywować numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Kosztuje to zaledwie 2 zł, a oto numer Superszansy. 2, 3, 4, 7, 2, 5, 1. Gratuluję wygranych. W Ekstra Pensji w zależności od stawki w grze może być ona warta nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez najbliższe 20 lat. Zapraszam na Ekstra Pensję. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 4, 14, 19, 10, 12. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Pensji jest liczba 1. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji grają Państwo o 100 tysięcy złotych w Ekstra Premii. Te pieniądze wypłacane są od ręki i w tym miesiącu trafiły już do dwóch graczy. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 31, 11, 24, 3, 26. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest liczba 2. W tym miesiącu w Lotto padły już 3 szóstki, a okazja na kolejną już teraz. Dziś jej trafienie może dać wygraną wynoszącą ponad 2 200 000 złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 22, 20, 3, 6, 15, 38. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus. 24, 23, 29, 9, 28, 6. Wyniki dzisiejszych losowań będą dostępne na lotto.pl. Również na tej stronie znajdą Państwo informacje, jak grać w gry Lotto online. A 10% z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na walkę z koronawirusem. Na lotto.pl można też grać w Eurojackpot, w którym jutro do wygrania będzie 90 milionów złotych. A jutrzejsze popołudniowe Studio Lotto poprowadzi Conrado Moreno. Dobranoc.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 90 milionów złotych.